Niech wejdzie. Mm. Dobry wieczór. Przepraszam, Martin? Martin Kesada. Właśnie. Ja jestem. Słucham. Ojcem dzieci. Nareszcie jesteś. Co to za pilna sprawa? Usiądź, napij się. Nie mam czasu. Do rzeczy. Nie stresuj się tak, to niezdrowe. Wszyscy wokół dobrze się bawią. Usiądź. Kiedy mi zapłacisz? W tej sprawie dzwoniłem. Skąd weźmiesz forsę? Z kieszeni Martina. Jak? Mój kuzyn chce adoptować dzieci. I? Słucham? Jestem ojcem dzieci. Przepraszam, że pojawiłem się tak nagle. Znał pan adres? Pojechałem za dziećmi. Lubię patrzeć, jak się bawią. Zawsze stałem na ulicy, one mnie nie widziały. W ten sposób upewniam się, że wszystko z nimi w porządku. Chcę je pan zobaczyć? Nie, to nie jest odpowiedni moment, tym bardziej, że dawno mnie nie widziały. Chciałbym z panem porozmawiać, ale nie tutaj.

Co się stało? Nic. Na pewno. Kolacja gotowa. Co za zapach? Zawołać dzieci? Tak. Rosa? Nikomu ani słowa o tym mężczyźnie. Szczególnie dzieciom. Dobrze. Nie bez stracę przez ciebie czas. Nie otwieraj. Wiem, że tam jesteś wyważy drzwi. Miło Pana widzieć. Syn w domu? Nie. Wyjechał? Właśnie. Jasne. Kiedy wróci, proszę mu przekazać, że zalega z czynszem za dwa miesiące. Jak to? Nie płaci od dwóch miesięcy. To jakaś pomyłka. Proszę pozwolić, zaraz sprawdzę w swoich zapiskach. Macie czas do jutra. Inaczej was eksmituje, jasne? Ty głupcze. Co zrobiłeś z pieniędzmi na czynsz? Przecież dostałeś je od Monity. Pitano lubi straszyć ludzi. Przestań. Pewnie wszystko wydałeś. Wyrzucą nas stąd. Przestań krzyczeć. Dlaczego krzyczysz na mamę? Spotkałam Hitano, zapłaciłeś mu? Zostało mi trochę grosza. Zbiorę resztę i zapłacę. Kupię też coś dla nas. Co jest? Patrzę na ciebie. Siadajmy do kolacji. Tak. Jesteś taki milczący. O czym myślisz? Miałem ciężki dzień w pracy. A w domu? Ten cały Jose to dzikus. Musimy tylko ustalić pewne granice. Pamiętasz dom na wsi mojej mamy? Opiekuje się nim para starszych ludzi. Są przeuroczy, ale nigdy nie mieli dzieci. I? Moglibyśmy wysłać tam całą trójkę. Dzieci nie powinny siedzieć cały czas w domu. Miałyby kontakt z naturą, to dla nich wymarzone miejsce. Nie sądzę. Ja zakład na zabawy ze zwierzakami, trochę pracy w polu. Wyobraź sobie hoki i kurki. Muszą iść do szkoły. Tam też jest szkoła i to bardzo dobra. Nie sądzę. Obiecałem, że osobiście się nimi zajmę. W porządku. To był tylko pomysł. Wracam do domu. Daj mi Buziaka. Zadzwonię jutro. I kiedy dojadę? Dzień dobry. Jak zwykle nikogo nie ma. Ludzie uwielbiają spać do ostatniej minuty. Alfredo, co tu robisz? Co jest, Wayne? To ja, Mercedes, stoję przed tobą. Spójrz, boli mnie głowa. Spałeś tutaj? Nie. Tak, to znaczy przyszedłem za wcześnie. Żona mnie wyrzuciła. I dobrze. Co się stało? Wczoraj wieczorem byłem z Meksykanami w tylu miejscach. Kiedy wróciłem do domu, żona już czekała i byłeś pijany. Czuć na odległość. Ta dziewczyna ciągle dolewała mi do kieliszka. Zabawiałeś się z dziewczynami. Meksykanie tak chcieli. Tak, z nami. Co tam masz? Gdzie? Skąd to zabrafanie? To nie jest śmieszne. Wprost przeciwnie, rozbawiłeś mnie. Twoja żona miała rację. Spójrz na siebie. Jak mogłeś w takim stanie wrócić do domu? To głupota tak się upić. To nie znaczy, że jestem alkoholikiem. Wielu zaczyna w ten sam sposób. I jak kończy? Chcesz adres do klubu AA? Bądź taka miła, przynieś mocną kawę i przez chwilę nic nie mów. Pęka mi głowa. Jak chcesz. Musisz tak hałasować od samego rana. Przestań. Jest jedenasta. O tej porze normalni ludzie już nie śpią więc jestem nienormalny. A co? Chyba się przesłyszałem. Już po nas Hitano idzie. Uciekaj. Schowaj mnie w swoim pokoju. Błagam. Jestem mu sporo winien. Zgoda, pomogę Ci tylko bez żadnych sztuczek. Daj spokój. Zawsze to samo, jak w mieście duchów. Kike. Proszę o kawę. Ty też chcesz? Nie krzycz głowa mi pęka. O co chciałeś zapytać? To prawda? Co? Eduardo mi powiedział. Ale co? Byłeś na to, żeby wypróbować wóz, który szykuje tano. Eduardo mnie szpieguje? Donosi mi o wszystkim, co robisz. Telefony też są na podsłuchu. To prawda? Byłeś na torze? To jedna z rzeczy, które kocham najbardziej na świecie. Co w tym złego? Już o tym rozmawialiśmy. Jeśli coś ci się stanie, mam doświadczenie. To Twoja przeszłość. Teraz jesteś ważnym biznesmenem. W ten sposób narażasz firmę na szwank. Robisz mi wymówki na takim kacu? A jeśli wóz będzie miał uszkodzone hamulce albo opony. Tano nie pozwoliłby mi prowadzić niesprawnego samochodu. Następnym razem pójdziesz ze mną. Tylko tego brakowało. Jak dzieci? Jest pewien problem. Zdrowotny? Innego rodzaju. Nie powinnaś zwracać na nich uwagi. Chyba za długo jesteś z kike i masz obniżoną odporność. Powinnyśmy im to wybić z głowy. Jeśli na wszystkich moich treningach masz zamiar pakować się w kłopoty, to lepiej nie przychodź. Nie lubię wstawać o czwartej rano. Ostatnio w pracy omal nie zabiłam się popielniczką. Dobry wieczór. Już ranek. Dzień dobry. Dzień dobry dla tych, którzy wcześniej przyszli. Nie przeszkadzam w sesji makijażu? Co jest? Kimberly, musimy trzymać się grafika. Autobus nie przyjechał, dlatego nie przyszłyśmy wcześniej. Jak tak dalej pójdzie, ucierpi na tym twoja wypłata i nie będziesz mogła. Chwileczkę. Proszę nie mówić po rosyjsku. Martin chce kawę. Coś ci powiem. Ja mu zaniosę. Turka? Turka? Jak się pan ma? Dokąd to? Przyszedłem po czynsz. Przygotowałam pieniądze. Zawsze dotrzymuję słowa. Będzie pan je liczył? Szkoda czasu. Brakuje dwudziestu. Dwudziestu? Muszą gdzieś tu być. Poszukajmy w twoim pokoju. Nie jestem sama.